O kurde, witam. Panie, biegniemy stąd, bo jeszcze nas znowu złapią.
No bieg. Ej, ty pa! Gdzie my jesteśmy?
Ale budyneczek.
W jakiej części miasta jesteśmy?
Nie wiem, nie pamiętam, nigdy tu nie byłem. A co to za jakieś tam autko stoi?
A ty głupi jesteś? Przecież to jest to miasto główne. Alzheimera masz w takim wieku?
A, no. A, no jo, to, to jest główne miasto, no jo. Wzywamy Ubera.
A, lancerzy, wieśniaki ostatnie.
Panie, uważaj! Czekaj na mnie, kurde!
No co? Trzeba nadążać tempem, a nie. Ty czekaj, czekaj.
Kurczę, jesteśmy w Dubaju.
No właśnie, Dubaj. Ło.
O.
Wiesz co?
<coughs>
Zadzwoń może po jakąś taksówkę.
E, telefon mi padł.
Czy ja nie mam telefonu.
A, poczekaj. Hmm. Chodź do tych y, ładowaczy, może coś pyknie.
Tak, ładować. Będziemy ładować.
Nie, nie, za, nie zapłacę za to. <laughs> O, ładuje mi.
Spróbuj.
<laughs>
<laughs>
Trzeba jeszcze znaleźć ten sygnał. O, dobra, dwadzieścia procent powinno wystarczyć.
Może na boisku. No?
Chodź na boisko tutaj, panie.
Dobra, no to dzwonię już. No.
Y, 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 tu klik, klik. Y, Uber. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym zamówić Ubera.
Do dwóch osób.
O, to chyba nasz Uber, proszę pana. To jedziemy, to chodź, siadaj.
Napada ekspresowa.
Tak. Dobrze, tu o. Do Crater City proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Do Crater City.
Dobrze.
Panie Uberze, jak tam życie?
E, No dobrze, jakoś się zarabia.
A ile...
Ile pan wyciągasz na taką trasę jedną?
No.
No, zależy do jakiego miejsca.
A tak średnio ile idzie? Po czterdzieści, pięćdziesiąt?
No, około czterdziestu pięciu zazwyczaj.
Mhm.
Proszę pana, pan uważa, bo za nami jadą szaleńcy w sportowych autach.
Wieśniacy co ma, nie?
A no jo. Czemu mi się zdaje, że, że oni chcą nas zatrzymać? Nie no, chyba jednak nie chcą nas zatrzymać. Proszę pana, akurat zielony jest, to pan y, powinien przejechać.
A panowie nowi w tym mieście?
Przecież my tak mamy pierwszeństwo. Panie Uberze, prosimy pod lotnisko, dobrze?
Tak.
Dobra.
Tam już sobie dojdziemy.
No. No i lepiej będzie.
Tak, u to w lewo. O, widzę, że pan się zna na pracy.
No.
Teraz się zatrzymać. Dobrze, to chodź, y, ziomku.
Okej.
Em, e, a gdzie zapłata?
Do widzenia, panie Uberze. Jaka zapłata?
A, a zapłata za trasę?
Potem.
Po co mamy?
No właśnie.
Po co?
E,
Przecież za darmo jeździsz, nie spalasz paliwa.
No właśnie.
Przecież to elektryk jest, a nie.
No właśnie, więc proszę nie ten, no proszę
e, e, ale
Naciągaczu.
tutaj nie, nie krytykować.
e, proszę zapłacić.
Nie.
Halo.
<laughs> Uciekamy!
Kur- Dzień dobry, chciałbym zgłosić sprawę, że nie zapłacili mi za taksówkę.
Dzień dobry, jaki adres?
Na lotnisku Crater City.
Dobrze, minuta.
O kurczę, już minęło sześć minut, a nadal nie przyjechał. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pan, gdzie uciekli? Widział pan?
Tam gdzieś ym, w stronę, w głąb lotniska.
Dobrze.
Dobra, trzeba jechać do roboty, trzeba zarobić na chleb. Dobra, jestem. O, o kurde. Kim ty jesteś? Nie znam ciebie w ogóle.
Jestem nowym pracownikiem.
A, okej. Dobrze. No to ma, dostałeś już jakieś zlecenie zrobienia samochodu?
Y, niestety nie.
Aha. A ja mam zlecenie chyba przefarbować Fiata pięćset. Dalej tego nie zrobiliśmy.
No.
Dobra, mam ten samochód i co trzeba zrobić? To m- mówił, że trzeba niebieski samochód zrobić. Dobra. No, w sumie może być. Dobrze, no to trzeba będzie to do ciężarówki zaraz upchać.
No.
Później, bo jeszcze nie trzeba. Ja to wezmę na zaplecze, na zaplecze ten samochód. Gdzieś tutaj. O. Jaka rajdówa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy tą rajdówkę mam coś zrobić z nią?
Tak, dopiero co ją kupiłem. Trzeba przegląd i zrobić i ją jakoś ładnie przemalować, żeby ładnie wyglądała.
O.
No wszystko tu stuningować, żeby to ładnie po prostu wyglądało, no.
Dobrze, dobrze. To proszę podpisać tutaj papiery.
Proszę.
Dobra. To jakby co, to za kilka dni zadzwonię, kiedy będzie już gotowe do wysyłki ten samochód albo do odbioru.
A macie jakieś auto zastępcze, bo nie wiem, czym wrócić, czy zamawiać taksi.
Auto zastępcze możemy dać. No to proszę bardzo, niestety tylko taki samochód był. E, taki retro klasyk.
Kurde, no
Myślę, że będzie fajny. No.
to trochę sraka, ale jak no auto zastępcze to jest okej.
No.
Dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kurczę, bym się pobawił tym samochodem. Bokiem pojeździł. Ajajaj, kusi mnie. No kurde, taki samochód. To dopiero robi wrażenie. Kurczę, trzeba będzie jeszcze coś ogarnąć w tym samochodzie, bo felgi nie stoją na najwyższym poziomie. O kurde, co to jest? Jaki ładny samochód. Wow. W sumie tyle kasy dał. Mieliśmy zrobić taki ładny samochód, no to kurde zrobiłem. To dopiero będzie samochód. Ja pierdzielę. Ktoś do mnie dzwoni w końcu. Halo?
Y, Dzień dobry, ja bym chciał y, założyć y, do mojego auta spoiler i przemalować na żółto.
A jaki to jest samochód?
Camaro.
Chevrolet Camaro?
Y, Tak.
Okej. Kiedy pan przyjedzie do nas?
Za jakieś trzy minuty.
Okej. Zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to ten samochód, wow.
To jest to auto.
Camaro, fajne auto. Dobrze, to y, żółty kolor zrobić, spoiler zamontować i kolor żółty zma- zrobić, tak?
Tak, y, kiedy auto mniej więcej będzie?
E, myślę, że jutro już będzie do odebrania.
Dobrze, to będę o y, jakiejś piętnastej, o ile już skończycie.
Dobrze.
To do widzenia.
Dobra, taki żółty kolor z takim paskiem pomarańczowym. Myślę, że to będzie idealne i będzie się zdecydowanie rzucało w oczy. Szkoda, że nie mamy tutaj edycji Bumblebee z tym czarnym paskiem, no ale cóż. Myślę, że to naprawdę będzie fajna replika takiego Camaro. Myślę, że taki mega basicowy spoiler będzie ok. Trzeba tylko jeszcze żółty kolor zrobić. Kurczę, bo mamy tylko taki zielony. O kurde, będzie trzeba pofarbować to. Dobra, to jest w sumie. No już całkiem fajnie. W sensie trzeba na pewno coś zrobić z tą teksturą, tu widzę jakieś niedopracowania. I będzie już na spokojnie jutro do odebrania.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co mamy zrobić z tym samochodem?
No to tak, pomalować się na kolor e, czerwony oraz obniżyć zawieszenie. E, no i jeszcze felgi zmienić.
Dobra, dobra, to za jakieś kilka dni będzie, już będzie pan mógł odebrać swoje auto.
Dobrze.
Proszę podpisać umowę.
Mm, Podpisuję już. Dobrze już.
Dobrze, to jak z- zrobimy ten samochód, to ja do pana zadzwonię, jakby co.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, mamy Mustanga. No i co, trzeba coś z nim zrobić. Dobra, już ogarnąłem jakiś czerwony kolor. Spoko. Jeszcze trzeba będzie zaraz te felgi jakieś dobrać. Ej!
No co?
No, co sądzisz na temat tych felg?
No mogą być.
To jeszcze trzeba było, czekaj, zobaczyć.
Obniżyć.
A, obniżyć, no właśnie. To później się to ogarnia, teraz tego nie ogarniemy w sumie. Kurde, jaki fajny McLaren siedemset dwadzieścia S. Coś tu trzeba będzie zrobić z tym samochodem. O! O! Co tu się dzieje? Halo! Wróciłeś!
Oddawaj mi pieniądze, śmieciu. Za moje auto.
Nie, to nie jest twój samochód.
Ale jak to? Przecież go to oddawałem.
To nie jest twój samochód. To teraz komuś naprawiam McLarena.
Co ty gadasz?
Oddawaj to.
Nie.
Oddawaj to, powiedziałem.
Nie.
Bo jak nie, to się policzymy i pożałujesz tego.
Ty pożałeś, jak na policję zadzwonię.
Mhm, dlatego se spróbuj. Ci dojedziemy z moją ekipą. Śmieciu, oddawaj to, albo będziesz miał przesrane. Liczę do trzech. Raz. Dwa. Dwa i pół. Trzy.
Nie, nie oddam. Nie oddam.
No to się policzymy.
Nie.
Niszczysz samochód, który sam chciałeś mieć i zniszczyłeś go. Będziesz za to konsekwencje ponosić.
Mhm, ta na pewno.
Jezu, czy on już sobie poszedł stąd? Dobra, o Jezu, co tu się dzieje? Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Policja w Crater City.
O, kojarzę pana z głosu. Nie wiem, czy to pan, ale czy pan kojarzy pewnego kryminalistę z B M W E trzydzieści sześć?
Tak, to ten poszukiwany.
No to właśnie dzisiaj mi wbił i zniszczył McLarena siedemset dwadzieścia S. Prawie mnie zastrzelił.
Dobrze, idziemy chwilę zezna- zeznania.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co się stało? Poproszę o opis wydarzeń, co się stało?
No więc w sumie taki McLaren siedemset dwadzieścia S, jak pan widzi, jest totalnie rozpieprzony. Wszystko zniszczone zostało w tym samochodzie. Przyjechał właśnie ten bandyta, zniszczył cały samochód. No i zaczął mi grozić, w sensie chciał zabrać auto, ja mu powiedziałem, że nie, nie oddam mu samochodu, przecież to nie jest jego samochód. Przecież my musimy później oddać ten samochód. I on zaczął strzelać w ten samochód, nawet we mnie próbował, na szczęście nie trafił i właśnie ten samochód został zniszczony do końca. I to są straty szacowane prawdopodobnie na ponad milion złotych.
Dobrze, proszę się z tym zgłosić do urzędu, a widział pan, gdzie jechał?
W tą stronę, w tą stronę.
Dobrze.
Może jakiś monitoring czy coś.
Co jakieś... No właśnie, ma pan monitoring? Właśnie o to miałem zapytać.
Nie no, właśnie mi chodzi, że pan musi zobaczyć monitoring.
Ale mają panowie?
Przecież tu gdzieś są kamery przecież.
Chwila, sprawdzę. Podłączę się do kamer. Dobrze, tak, to był on.
No.
Pojechał w tamtą stronę, ale dalej już ślad po nim zaginął i zbytnio będziemy musieli go szukać po całym mieście.
O kurczę. Ej, co tu się dzieje? Obijali się samochodami. To też trzeba coś załatwić chyba.
No, chyba trzeba, no. Kamery znowu sprawdzę i dam im mandat. Dobrze, no to niech pan się zgłosi z tym McLarenem siedemset dwadzieścia do urzędu, a ja jadę go szukać.
Dobra, jestem już pod tym urzędem skarbowym. Przecież nie wiem, gdzie to jest. Przecież to jest kilkupiętrowe. Nie, nie jest tylko ten urząd skarbowy. Dobra, trzeba. Dobra, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja jestem Tadek Naddolny, profesjonalny raper i kolega Marka Podgórnego i tu mam studio.
Hmm. Dokąd? Ciekawości, czy mógłbym autograf?
A czy jesteś gejem? To spadaj frajerze, życzę najgorszego.
Nie. Dobra.
O, jak tu jest ładnie, Boże. Jednak jest to hajs od podatników, więc trochę marnowane są te pieniądze. E... O. Tutaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy jestem w urzędzie skarbowym?
Tak, a co pana sprowadza?
No, chciałem zgłosić o, no, to, że no, mam tutaj dokumenty McLarena siedemset dwadzieścia S. Ja pracuję jako mechanik. No i pewien napastnik przyszedł, rozni- zniszczył cały ten samochód. Ja oczywiście chciałem ulepszyć ten samochód, bo ktoś zamówił. I w tym momencie skąd ja mam ten samochód oddać? Bo on jest cały roz-, rozwalony, a nie mamy pieniędzy na to, żeby go no, naprawić. Proszę bardzo o pieniądze na nowego McLarena.
A pan pokaże te dokumenty.
No proszę, tu są.
O, tak, rzeczywiście. A jak bardzo zniszczone to auto jest?
Oj, noże, trzy magazynki z kałacha zostały wystrzelone w ten samochód.
O kur...
Mogę pokazać też zdjęcia.
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, wierzę panu. To możemy dać panu ym, dziesięć tysięcy na naprawę.
Jak to dziesięć tysięcy? Przecież naprawa tego samochodu to jest ponad milion.
O kurde. No to jakiś milion, kurczę. To za niedługo na pana koncie będzie milion na naprawę.
Dobrze, tutaj daję wszystkie swoje dokumenty, moje dane osobowe. Proszę mi napisać es em es a, jak zostaną doładowane środki do mojego konta.
Dobrze.
Dobrze, bezzwłocznie napiszę, jak już się pojawią pieniądze na pana koncie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ej, bo ja chcę, byście mi dali kasę na ślub z Markiem Podgórnym, jak nie dasz, wyciągam Glocka i strzał w łeb.
Dobra. Myślałem, że to gorzej pójdzie. Na pewno to było źle, ale jednak dobrze jest.
Kurde, kurde, masz mi dać, bo strzelę.
No i co? Ciekawe, co zrobię z tym typem w ogóle. Co miał w głowie, żeby zniszczyć samochód? Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ten świat jest jakiś posrany.
Kurczę, gdzie on jest? G B M W w mieście z tysiącem. O kurczę. Dzień dobry! Proszę się zatrzymać. Policja, policja! Proszę...
Nie śmiej się, won mi stąd. <laughs> Nawet auto zniknęło. Ja, jaki kabaret.
Policja, policja! Zatrzymaj się!
Nigdy. Nigdy w życiu. Wywalaj stąd.
Ale telepie, ale telepie. No, B M A w terenie się nie nadaje. Ucieka terenem, ucieka terenem. Potrzebujemy wsparcia. Policja, policja, no ziemia, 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 ziemia! Będę strzelał, będę strzelał. Mam pozwolenie strzały, no ziemia, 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 mam pozwolenie strzały. Ziemia, ziemia, ziemia. No i co, idziesz do pierdla.